Siemanko, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Na mojej ostatniej niedzieli z n3jxiomem, czyli oczywiście na moim niedzielnym streamie na Twitchu, działy się naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy podczas draftów 2 na 2, które grałem z Cibickim, aka Szymonem, Zlatanem, jak zwał, tak zwał. No i zgodnie stwierdziliście, że ten draft wyszedł na tyle fajnie, że warto jest go umieścić na głównym kanale. Mogę śmiało powiedzieć, że to był nasz najlepszy draft. W tym naszym duecie z tą naszą dwójką to był zdecydowanie najlepszy draft. Dodatkowo przypominam, że oczywiście we wtorek od godziny 19 również mam streama, więc zapraszam, wpadajcie. No i ogółem zawsze streamuję we wtorki, czwartki i niedzielę. Tak więc jak ktoś jeszcze nie wiedział, to mam nadzieję, że już wie. Link do Twitcha macie w opisie. No, to ja teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was na materiał. Od razu ostrzegam, to jest zapis ze streama, więc będzie odstawał jakością od tego, co jest na co dzień na moim kanale, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie się wam podobać. Miłego oglądania. Full draft za FIFA Points. Pyk, poszło. Teraz musi siąść dobry, musi być jakiś 198 co najmniej.
4, 3, 2, 1. Ja bym Dybalkę wziął.
Dybala? No to nie będzie Dybala, Paulo Dybala.
Uuu, Griezmannek.
Ooo, Griezmann i to od razu. Kurde, pierwszy raz widzę jego trafę.
I tu Messi.
Boże, trafę, pierwszy raz widzę jego kartę. No i jest Messi, no i elegancko.
No jest.
No to Dybala od razu poleci tutaj.
To jest.
Lorenzo Insigne chyba to ja jakieś połączenie tam ma, nie?
Komando zgrania, co nie?
A u nas drafcik. Hamzik?
No.
Hamzik taki no słaby. Ja chyba grał Kondogbie.
Dobra. Lulić do zgrania.
Mhm.
No ale...
No dobra. Nie było później problemu. O! O! O kurde, co tu się za draft?
O kurde.
Co tu się za karty trafiają? Ramos raczej, nie?
No.
O!
Pepe.
O!
No i dobra. Lopez czy Handanović?
Valdes. <laughs> Nie no, Lopeza bierzmy, żeby chociaż cokolwiek było. Trzeba brać tak asekuracyjnie chociaż. Azar. Z Griezmann na tych 7 punktach tam wydaje mi się, że spokojnie da radę.
No, ujedzie.
Nie no, Hummelsa chyba, nie?
O.
Kurde!
Wow! Kurde.
What? Gra w Lidze Mistrzów. A to jest Di Maria, nie?
O.
Chociaż nie, nie no, Di Maria.
No. Jakiś bramkarz dobry.
No, jakiś Janek by wpadł.
O!
O! Drodzy Państwo, wyczuwam, że ten draft...
Enjama! Enjama.
Wyczułam, że tym draftem to my odpadamy w pierwszej rundzie, ale tak z klasą. Tak z klasą odpadniemy.
Po co ten Gareth?
Nie no, ja bym wziął Mistrza Piszcza, bo Polak.
Bierz go.
A ty byś wziął Szweda pewnie jakiegoś.
<laughs> No, do Pepe i może, wiesz.
Eliseu, on tam
Bo ten Lulic taki słaby. <laughs> I se udawaj.
Ulala! Nie no, Pol chyba. A to akurat, no. To akurat robi sens.
O. No dobra.
Nie no, lepiej tak chyba myślę.
No dobra.
Dobra, ostatnie dwa wybory. Tu musi coś być dobrego. O kurde, nie!
Co to są za typy?
Cokolwiek.
Era, ten jest szybki, on będzie dobry. I ostatni wybór. Zobaczmy, co to będzie. Co to będzie? O nie, no co za trupy na ostatni wybór, taki ładny miał być. Ja bym na razie dałbym szansę jeszcze Insigne.
No dobra, no ale...
Chwilę bym dał ten, bo później byśmy zamienili. Ja bym dał, no przede wszystkim Pogbę dał do tego Camposa.
No Pogba to jest trzeba od razu.
A Neymara bym można zostawił na jakieś takie późniejsze, bo no Insigne drewniany nie jest. Jakby tutaj był jakiś typ 70, no to wtedy tak.
No nie jest, no.
Dobra, menedżer i zobaczmy. Zobaczmy. Lopeza na bramkę, no Lopez na bramce daje więcej zgrania, bo daje Ramosowi 100% niby, ale...
No to Hiszpan do Ramosa, tak?
O!
Trochę dropło.
What? No i elegancko.
Грамотный пас, все по делу.
Ale musisz uciekać sam. Ja ci kimś biegnę w suport, ale on chyba taki... Chociaż nie, on wysoki, możesz dośrodkować.
Защита надежно играет, мяч отобран. Вот.
Wow!
Campos!
Ale z dupy Campos się pożegnał z boiskiem.
Гол! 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 Гол!
To on?
To on! Nie, czekaj, tak, to Campos!
Ну сколько бьют по воротам при принимаете? Если большой перевес,
<laughs>
<laughs> Campos jaką bramę z dupy załadował, to ja nawet...
ударов 8-9, а тут с первого раза попал.
I dobra,
Campos,
Первый гол в матче был
to ja
bohaterze!
забит на 7-й минуте.
<laughs> Zrobił swoje i spierdziela z boiska.
Роналду тащит мяч
Dobra, teraz nie straćmy.
Czekaj, nie, bo to musi być koncentracja, bo nie może stracić ten.
вперед. Суарес бьет.
Gdzie na Oblaka?
Здорово сыграл, кого, чтобы уж наверняка поразить цель.
Że tylko Berat... O nie!
Он накрутил. Марко Верратти.
Janek! Jesteśmy skuteczniejsi, bez kitu, dobrze, dobrze piszą. Mamy skuteczność. Co tam przeciwnik? Przeciwnik oddaje milion strzałów, ale co z tego, jak zero skuteczności teraz?
Отличный перехват, это Неймар.
Puszczaj! Messi, musisz!
Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим
No.
Lecimy tam na górze.
соперников.
Strzel!
Месси! Вот
Tak! Znowu tak samo z dupy, ale
и есть!
Drugi strzałek!
jest!
Это уже серьезное преимущество.
No i co no?
No i elegancko!
Еще один гол забивает команда.
Trzeba jakoś żyć.
Отличная атака, отличный гол. Да, вот с первым ударом вратарь справился.
A jakby mu zeszła?
Где были защитники?
Nie! Kozak, zaraz się okaże, że nas wywaliło. Kij, że mamy streama, kij, że jest wszystko odpalone. Zaraz się okaże, że i stwierdziło, że mi internet nie działa, nie?
Nie, dobrze będzie. Jest dobrze.
No nie wiem.
Wydaje mi się, że jest dobrze, dobrze.
No jest, w sumie pokazuje wynik. Jest, pokazuje wynik, chociaż tu nie ma wyniku.
Dobra, lecimy. No.
Nie, jest, dobra, jest, elegancko.
To, że Mati Juve, ta?
Mhm. I Aleksandro do Chelsea.
Aha. Montoya.
Montoya taki skrzydłowy.
Matio Sané.
Madio Sane. To jest dla mnie najlepsze.
Алексис Санчес.
Gramy z typem z Polski, jest gorsze połączenie niż jakbyśmy grali z typem z Azerbejdżanu.
Может получиться интересная атака. Он бьет. Это он накручивает соперников одного за другим.
Kozak! Zarąbiście!
Гризманн.
Zarąbiście!
Tak!
Мяч в воротах, они вышли вперед.
Zarąbiście! Zajebiście! No i jest.
Какой-то совершенно непонятный получился удар.
Halo?
Я уже сбился считать передачи, честно говоря. Их много, и они все точны.
Niech pan dnia.
Гол! Счет равный.
Przed zachodem słońca!
Классное исполнение, здорово он оценил ситуацию.
Paul Pogba! Stary, teraz.
Соперника теперь можно начинать свою атаку.
Idealnie.
To nie przyjmie dobrze.
Он с мячом и продолжает накручивать одного.
Dawaj, tak samo.
Nie! Czemu tak słabo?
Вот это спасение!
Jeszcze prawą nogą.
Вот этого углового. Алвес навешивает штрафную.
Nie! Nie tak, Boże, Alves.
Хорошая идея, но вратарь вряд ли забросит мяч в свои ворота.
Krótki z Barceloną.
Хотя посмотрим.
Ja nie, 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 no tylko nie to.
Раджа Наингголан. Какая техника, как он обращается с мячом.
Janek, musisz nas uratować. No i będzie gol.
Раджа Наингголан!
Kurwa.
Выходят они вперед в счете.
Zmieniłbym.
Тут защита справляется потерей мяча. Гризман. Погба. Он накручивает.
No, musisz. No.
Неймар!
Tak! Jest!
Jest!
Jak go znalazł, kurna.
Ciągle w grze! Ta.
Да, очка. Ударите просто. Какой сейв! Вратарь творит чудеса.
A? Coś gdzie chcesz? Tu, dawaj tu.
Очень важный угловой, от него во многом
No.
Krótki.
Mhm.
зависит судьба матча.
Ramos!
Strzel! Pogba! Pogba!
Какой удар!
Czemu tak mocno?
Rożno.
Aha! Boże.
Jeszcze raz. A, teraz ja.
Dobra, jeszcze raz. A, teraz ty. Dobra, to...
Dobra. Proszę.
Серхио Рамос.
Jeszcze.
Ну что, может быть, навес?
What the fuck?
Отличный удар.
Eden!
Приятный Да, не позавидуешь
Eden!
Czekaj, bo
пропускающей команде, но есть еще время для того, чтобы исправить результат.
Ale tym trikiem całą kurwa obronę.
To jest...
Погба.
No, Hazard zrobił mecz, no kurwa, no nie oszukujmy się, to podanie było ja pier...
No. Tu lepiej widać, jak ta obrona poleciała.
Pa.
Ну что, может быть, навес?
O kurde, i nikogo już tam nie było, nie?
Отличный удар.
Ja pierdzielę. Dziwny widok, nieprzyzwyczajony jestem.
O jak to daleko już.
<laughs> Uwaga, uwaga, uwaga.
Niespecjalnie.
O, patrz, już się śmieją, już się śmieją.
Haha, haha, haha.
Beka.
Dobra,
<laughs> Chciałem mówić, że na początku czy się okaże, czy Griezmann, czy Suarez lepszy, ale Suarez bez dwóch zdań.
Долго держит мяч команда, но пора как-то обострять.
W FIFA przynajmniej, jeżeli chodzi o to.
Душ Сантуш Авейру.
1-0 dla przeciwnika.
Криштиану Роналду вколачивает мяч в ворота.
Ale mecz jest naprawdę dziwaczny, ale spokojnie, jeszcze strzelimy, zobaczycie.
Да, хороший гол в его исполнении.
I... Dawaj.
Пас с фланга.
No!
Гризманн.
Tak!
Griezmann, tak!
No i mówiłem!
Hazard do Griezmanna!
Wrócił!
Пусть пробил не сильно, важен
Kurde, słuchawki, halo.
Par.
результат мы видим, мяч в сетку ворот.
A.
Великолепный мяч. Хорошее владение мячом перед штрафной.
Teraz, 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 teraz do Pogby.
Удар!
Albo i nie, można ewentualnie też strzelić, moim skromnym zdaniem.
Опасно! У нас появляется лидер в счете.
Można też ewentualnie!
Tak!
А мяч забил, кстати, капитан команды.
Patrz, kapitano!
Ну, он красавец, он же должен быть лидером клуба, и поэтому он ведет за собой.
Ale to zadupczył, Boże. Przysięgam, strzelił prawie tak samo dobrze jak ja.
С этой атаки может получиться что-то стоящее.
Nie. O nie. O nie!
No nie!
Ale przeleciał. 90. klasy.
Kurde, no!
И есть еще время, чтобы совершить еще одно чудо.
Dupa.
Счет они добились своего и сравняли малейший пас.
Aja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 j. Się minęli.
Илкай Гюндоган. Какая техника, как он обращается с мячом, вы только посмотрите.
No nie, zajebi.
Криштиану! Гол! Мяч в сетке!
Tak, no zaraz będzie 4.
Убрал защитника с дороги.
No nie! <laughs> Ja pier...
И уж Савейру сантиметров не хватило для гола.
Co się odjebało? Dawaj go!
Ale umarli.
Прекрасная передача.
Janek! W którą stronę ty, Janek, bronisz?
Неймар!
<laughs> Dobrze się ustawił.
Janek, nie dupą! No dupą! Dobra była piła. Dawaj, powtórka.
Поль Погба!
Tak! Jest! Nareszcie podskoczył, ruszył tą swoją leniwą dupę Paul Pogba!
Этот гол добил вышедший на замену.
Tak!
Boże!
Ale super.
Przez 3 mecze w drafcie nie mógł podskoczyć, ale podskoczył w tym najważniejszym momencie.
Невероятный удар головой и гол.
Ale lobnął go.
Смотрим за этой атакой. И эта игра в обороне.
Strzel! Strzel!
Неймар!
Strzel!
Великолепный пас и великолепное завершение.
Ale ja!
Ale to...
Tego się nikt nie spodziewał.
Потрясающее взаимодействие.
Kurwa, <laughs> Pogba!
On chyba też się nie spodziewał, ale zapierdzielił w okno!
Ale zapakował! Dobra, teraz się skupiamy, bronimy tego.
O matko boska!
4-3.
Tak! Grande finale!
Продолжительный, прекрасный финальный свисток.
No i jest finał, no i jest finał, drodzy państwo, jest finał.
Road to final.
И все-таки есть.
11 strzałów, 11 celnych, czajcie to? Ja to pierwszy raz w życiu widzę na oczy.
Drugi. Jedna kreska, ale u siebie.
Turki, dawaj, Turki BVB, rozwalamy Turka.
Teraz mi będzie budzik dzwonić.
Dobra, uwaga, Bęk, to jest ostatni skład draft, jaki dzisiaj zobaczymy.
Sypaj to.
Это момент.
Ale super.
Вступает в игру.
Pogba!
Kurde, Pogba, ej patrzcie, Pogba się przebudził, po tym jak go zrąbaliśmy, że się nic nie rusza i jest przydatny jak węgiel oblany smołą, no to teraz ogarnął się.
Голкипер справляется с этим ударом на отлично.
Już nie rusza się jak ten, bo się nie, czekaj, się mówi, że się rusza się ktoś jak wóz z węglem czy coś takiego, czy ze smołą.
Węgiel oblany smołą.
Się
Однажды
Mucha w smole.
rusza właśnie jak ten.
Алекса спросили, кто лучший
Bez kitu.
Może...
игрок планеты.
Rusza się jak wóz z węglem albo mucha w smole, racja.
Ну и, разумеется, он назвал икону стиля
No.
O
Криштиану.
Dobra,
kurde.
Уходят команды на перерыв, говорит.
45 minut to jest troszeczkę... A zresztą sami popatrzcie, jaki był ten mecz. To są statystyki po pierwszej połowie.
<laughs>
Нголо Канте.
I on ma posiadanie w ogóle, co nie?
No, bo on cały czas tak gra do tyłu.
Пауло Дибала.
Jak ma akcję niby, którą może tak sobie oczywiście zbudować, to jest takie zbyt oczywiste, to cofa piłkę do tyłu strasznie.
Обострять.
Dawaj.
I sypaj.
Удар по воротам.
Nie!
Вступает в игру вратарь, все под контролем.
<gasps> Nawet bardzo dobrą!
Спасает защитник свою команду. Да, момент открыт.
Ajajajajajajaj!
Вынес мяч защитник прямо с ленточки.
No i też musisz uderzać. Uderzaj.
Может получиться удар.
Nie, ty uderzaj, teraz, teraz azartem uderzaj.
Хороший удар, но каков защитник, а?
Pogba!
Элизеу!
What?
Здорово сыграл.
Dobra.
Действительно не очень
Dogrywka, ale
O jeny.
сторонником вводить мяч.
jest naprawdę...
<laughs> Jak tam?
Свисток арбитра означает окончание основного времени матча.
Naprawdę <laughs> jest masakra trochę.
Счет ничейный.
Nie, dogrywka dopiero. Jakie skupienie, no.
Patrz, co to jest?
Patrzcie na to.
Все верно, пора сместить акцент атаки.
No nie,
O nie.
Какой удар!
czemu ta z piątką?
И он забивает!
Co ten z piątką zrobił? Kto to był?
Dani.
Новый человек на поле наглядно
Co on zrobił?
No nie.
демонстрирует, что появился на поле не
<laughs>
Co zrobił Dani Alves?
Kurwa.
Jak można stać? Krył idealnie. Od bramki, był przed nim.
Пауло Дибала. Нголо Канте.
Szybszy przy piłce i pycha się przed niego. Kurde, tak się nie gra w piłkę nożną. Panowie, Tomek Hajto was nie uczył.
Отобран мяч, надо возвращаться.
Strzelaj.
Лионель Месси!
Nie!
Последняя возможность сравнять счет для них.
Nie!
И матч завершен.
O.
No trudno, niestety. Ach. Typ był dziwny, dziwacznie się z nim grało, no ale cóż.
Walczyliśmy jak mogliśmy.
Mieliśmy, no naprawdę, dziwaczny mecz serio i gościu...
Takie.
Jakie posiadanie piły, no kurde.
A pokaż to.
Dobra, to zobaczmy, jaka będzie nagroda. 3 wygrane i co to będzie?
O.
Czy będzie coś dobrego? Złota paczka zawodników premium i złota paczka zawodników.
To za chyba jeden mecz było lepiej.
Co to jest? Co to jest?
<laughs> Widzisz to? No właśnie.
Co to jest? Co to jest za shit za finał drafta?
Ah.
Co to jest za paczka? Ja pierdzielę, jak tak...
Tak.
The fuck? Za ile to jest paczka? Za 15 czy 20 tysięcy? Co to jest w ogóle? Ja nie mam pytań, co za paczki? To jest jakiś dramat.
Dobra.
Ja pierdzielę, co to jest? Ale to jest...
Jeden premium. Znaczy jeden.
<laughs> Ja, no brak mi słów po prostu, co to jest za beznadziejna paczka.
Red.
Otwórzmy mega pakę.
Masz hajs.
Mam hajs, otwórzmy sobie super najlepszą paczkę na świecie. No nie ma walkoutu, no spoko. Jest jakiś większa flara. To co będzie?
Musakio.
Nie.
Garaj. Nie, nie.
Gara, super, super, super.
1100.
Kozak. No cóż.
No cóż, ale Herrera spoko.
Bela.